Wiadomo, węgiel jest koniecznie potrzebny do uzyskania energii elektrycznej, ale aby to zademonstrować, pozwolę sobie uruchomić model młyna i proszę zwrócić uwagę na kule, które tutaj są. Kule mielą węgiel na pył. Jak wygląda przemielony węgiel, tutaj można zobaczyć. Można nawet dotknąć i osoba, która nas odwiedzi, może swoimi palcami dotknąć, zobaczyć, jak to mieli taki oto młyn. Z tym, że młyn jest wielokrotnie większy, natomiast kule, które tutaj ja przedstawiłem, są miniaturowe. W istocie rzeczy kule stanu faktycznego można zobaczyć. Pozwalamy dotknąć, a taka kula waży, jakby nie było, dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów. Jak ona wygląda wewnątrz? Proszę popatrzeć. To jest kula młyna węglowego. Uszkodzona, ale można zobaczyć wnętrze. Można mieć wyobrażenie, ile siły, energii potrzeba, aby uruchomić, aby węgiel został zmielony. I tutaj wspomnę o takim inżynierze Stefanie Kotowskim, który przekazał nam turbogenerator z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i ten turbogenerator można nie tylko zobaczyć z zewnątrz, jak on wygląda, ale można nieco bliżej zapoznać się, jak przebiega sam proces produkcyjny. Wśród wielu pasjonatów przedmiotów energetycznych, najchętniej starych, znalazłem się i ja. W Polskim Towarzystwie Przyjaciół Muzeum Energetyki jest zarejestrowanych sto czterdzieści jeden członków z terenu całej Polski, a mamy tutaj przykłady, że są nam darowane przedmioty z zagranicy, przyjeżdżają nie tylko z krajów europejskich, ale i z Kanady, i z Dalekiego Wschodu, ponieważ i z Korei.
Byli nawet z Australii. Zapraszamy wszystkich i chętnie wszystkich oprowadzamy i pokazujemy, co pasjonaci mogli zdobyć i przekazać. Istotą rzeczy jest ta, że żaden przedmiot, który tutaj się znajduje, nie został zakupiony i dla darczyńców zrobiliśmy tablicę, na której można odczytać z imienia i nazwiska. Po Muzeum Energetyki w Łaziskach Górnych oprowadzał i opowiadał Zbigniew Lorek.